Witam w kolejnym odcinku po ostrzyżeniu się na Menela, idę z Ryderem po jakieś żarcie. No co tam Ryder, gdzie idziemy na to żarcie? Mów, bo zaraz zdechnę z głodu. Dobra, bieg ci będzie, idziemy do tej pizzerii za nami. No ale to wygląda jak podrobiony McDonald. Choj mnie to obchodzi, idź po jedzenie. Witamy w Obciągaczos Pospolitos. Co pan życzy sobie zamówić, jaka jest wasza specjalność? Oto nasza specjalność. A z czego jest ta pizza? Pizza jest z koziego gówna, z wielorybiego tłuszczu i ze świni. No a ten napój to z czego? Nie wiem, szef nie chce zdradzić. A frytki to pewnie wpychacie se do pizdy. Skąd znasz naszą tajemnicę handlową? No dobra, poproszę to dwa razy. Ich ojci w dopę, jak sobie pan życzy. No dobra, widzę, że cię mama nie kocha. A to skąd wiesz? No ja pierdolę. Dobra, koniec tej pieprzonej telenoweli, dawaj kasę za libację. O kurwa, skąd ten pierdolony karzeł się to wziął? Mama mnie urodziła, a nie jak ciebie. Ciebie to znaleźli w kapoście, Ryder, co ty odpierdalsz? W sumie to nie wiem, widziałem coś takiego na filmach. Łoż kurwa, spierdalajmy stąd. Ryder, ty zawsze wpierdolisz nas w jakieś gówno. Żebyś kurwa wiedział, dostałem za to nagroda Nobla. Trzeba było go zastrzelić za to, że nie dał kasy za libację. Nie mogłem, dlaczego? Bo zapominałem na boinkowa. To było naprawdę dziwne, muszę pogadać o tym ze Swetem. Dobra, to idź i zobaczymy się jutro. Nara. O Sweta, no dawaj ty grobasie z Czarnobyla, ja ci pokażę Czarnobyl. I co ty na to 35 do 20? Elo ziomki, siema Tomek, co o ciebie? Masz listę gości z libacji? Mam, ale dam ci ją, jak coś zrobisz dla mnie. Co? Groby, gdzie ta farba? O ciebie w dopie, bo ostatnio widziałem, jak się nią masturbowałeś. Aha, mniejsza o to, bierz ją i jedź. Okej. Łokorwa mać, to są fioletowe fioty z Radia Maryja. Spróbuję się z nimi zakomplować. Siema ziomki, a ty to skąd nie znamy cię, bo nie zaprosiłeś nas na libację? No to macie wpierdol. Ło, a skąd się to wziął z dzicho, nie zaprosiłeś mnie i kompli na libację, więc masz wpierdol. Ja pierdolę, a Swet to kurwa drogi ryder. Zawsze wpakuje mnie w jakieś gówno. Zamaluję te wszystkie tagi i spierdalam. A strzelają do mnie i co ja biedny teraz zrobię? Wiem, wezwę Bobka albo kapitana Dymano i to znaczy Dynamo. Ło kurwa, ale ja jestem dobry z parkora. Dobra, to ostatni taki dostanę od Sweta listę. Ło ile jej nie zastawił w Lombardzie albo w bordelo. No i po tagach. Gdzie jest ten walony w dupsko prosiak? Tomek, wsiadaj, a gdzie lista? Mają groby, no to jedziemy. Już ci mówiłem, ty pieprzony porąbańco, że nie mam tej listy, dawaj ją albo wypieprzę w powietrze wszystkie burger shoty i chickeny. Nie, nie rob tego, wolę iść na odsysanie tłuszczu.
Elo Ryder, a we szatan, co nic nic oglądałem Teletobisie i mi odbija jest. Słuchaj tlosta do podaju dawaj to listę albo Tomek wywali ci z półobrotu piętą w rzęsę. No dobra powiem ci zastawiłem ją w sklepie monopolowym. No i choj Tomek jedź do monopolowego. Okej, ale niech ktoś ze mną pójdzie, bo się boję. Dobra Ryder idź z nim do monopolowego, a ty tłusty idziesz na terapię. Spierdalaj, nie i co mi zrobisz? No właśnie kurwa twoja stara pierdolona mać nic. Hehehehe to było mocne.